Cześć, wam czołem, jestem Lebuśka, zapraszam was na kolejny i ostatni odcinek serii Battlefield trzy Tryb Kampanii. Ostatnio wykonywaliśmy misję w willi Kafarowa, głównego sprawcy tej wojny, z tymi bombami atomowymi. Ale okazało się, że to nie on stoi za tymi wszystkimi, za tym wybuchem w Paryżu, tylko Salomon. Ale my to już widzieliśmy od samego początku. Dzisiejsza misja, Wielki Niszczyciel. No, zobaczymy.
Przyznajesz więc, że za namową rosyjskiego agenta otworzyłeś ogień do swojego dowódcy, zgadza się? Jeśli nie masz nam nic więcej do powiedzenia, uznam to przesłuchanie za zakończone. Dałeś sobą pokierować. Winni są Rosjanie.
Winny jest Salomon. Czy wy w ogóle słuchaliście, co mówiłem?
Mamy uwierzyć, że zagraża nam P L R, a za wszystkim stoi Salomon.
Tak.
Mamy uwierzyć, że puszczając rosyjskiego agenta wolno i strzelając do swojego dowódcy działałeś w najlepszym interesie kraju. Nic z tego. Tych informacji nie da się potwierdzić.
Co szaleństwo.
Nikt nie jest w stanie potwierdzić istnienia trzeciej bomby.
Bank przestał istnieć. Al-Bashir jest martwy. Twój oddział tak samo. Dima pewnie nie żyje. Podobnie Kafarow. osiemdziesiąt tysięcy Francuzów prawdopodobnie też.
To wszystko twoi świadkowie, sierżancie.
Pewne jest tylko to, że strzelałeś do swojego dowódcy.
Prowadzić go.
Widziałeś, jak ten człowiek strzela do oficera, zgadza się?
Tylko nie pierdolcie mi tu bzdur, sierżancie. Czy to nie Dima cię wrobił? Najpierw namówił cię, żebyś strzelał do Kola, a potem wyjechał do Paryża i tam odpalił bombę. Czy to nie Dima?
To Salomon ma bombę.
Salomon to nasz człowiek. Od wielu lat jest naszym agentem. Umieściliśmy go w pobliżu Al-Bashira. Wszystkie ważniejsze informacje pochodzą od niego.
Kurwa, jaja se robicie, to morderca, przecież widzieliście nagranie.
Niestety posiadanie tajnych agentów ma też swoje złe strony. Prawdziwa walka o dobro wymaga poświęceń.
Chyba się zgodzisz.
Jezu Chryste, bomba wciąż tam jest, Salomon tak samo. Nie możecie tak po prostu zignorować zagrożenia.
Może i racja, sierżancie. Może Salomon był zbyt blisko ognia, ale zapewniam was, wciąż kontrolujemy sytuację. Prawdziwym zagrożeniem nadal pozostają Rosjanie. Tak? Co to znaczy, że straciliście pociąg?
Ten zasraniec współpracuje z P L A.
Od wielu lat jest naszym agentem. Umieściliśmy go w pobliżu Al-Bashira.
Wykorzystał, wszystkich wykorzystał. Pomiesiącowy złom.
osiemdziesiąt tysięcy zabitych.
Możemy zapobiec wojnie pomiędzy naszymi narodami.
Siła wybuchu odpowiada mocy rosyjskiej bomby walizkowej.
Zabezpieczyliśmy bombę atomową.
Ale miejsce jest na kolejne dwie.
Ile bomb walizkowych znaleźliście w bankowym sejfie?
Gdzie one się kurwa podziały?
Czternastego dnia tego miesiąca.
Co mapy Paryża, Nowego Jorku?
Bomby przewozi transportem publicznym. Salomon
Mapa kolejowa w bankowym sejfie. Jaka godzina była na niej zapisana?
Szósta zero dwie. A co?
Dave, ufasz mi?
O tak.
Dobra. Rób to, co ja.
Trzymaj się! Nie wiem, Montes, ale uważam, że wpakowaliśmy się w jedno wielkie gówno dla, dla dobra kraju. I tak medalu nie dostaniemy my, tylko oni. Holy shit! Wow! Fuck! Ja... Montes, trzymasz się?
No już, rusz się!
Czyli tak, zawsze masz durne poczucie humoru.
Pociąg się zbliża!
Słyszę? To jest mój pociąg. Muszę go dogonić, odsuń się!
Musisz dostać się na ten pociąg! To twoja jedyna szansa!
No to hop! Ah! O fuck! Ja... Uff. Nie! O! Nie, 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 nie! Złe miejsce wybraliście na wysadzenie bomby atomowej. <laughs> Sprytne. Ale nie dla mnie. Ach.
Dobra. No Salomon, gdzie jesteś? Ło! To! Nie, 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 nie. Ty... Jazda mi. To... Ha. Salomon! Holy shit! Nic z tego! Nie ma! Nie. Ło! Jest! A te pociągi. Wow! Yep. Yes. Go, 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 go! O. Jazda mi. Nie dzisiaj. Wow, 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 wow. Właśnie z przyjemnością zabiję. Salomon, gdzie ty jesteś? Dalej, Salomon! Pokaż się. Dobra. Ej ty, do góry, do góry ręce! Ło! Ja! O!
Jesteś sam? Ha? Ktoś jest z tobą? Ha? Ha?
Nie! O! O. I co teraz?
Jesteś dobry żołnierz. Bardzo dobry. I co teraz, he? Ja nie boję się śmierci.
Ja tak samo!
A ty? He?
Wow!
Tam! Już! Ty zatrzymaj go!
Nie. Nie dzisiaj. Już za dużo zła wyrządziłeś, Salomon. O!
Tego się nie spodziewałeś, co? Cholera. Granat. Dobra. Kolejne ściery podjęte.
Znajdźcie wyjście! Tam! Wyjście! Na górę!
What the...
Zabić go! Nie może dotrzeć do bomby!
<laughs> Wow. Cholera. Nigdzie nie uciekniesz. Nie mnie. Z złym kolesiem za zadarłeś.
Nie pytaj, wskakuj! No chodź, bo nam uciekną!
Dobra. No, jedź, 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 go, go!
Gadają o uzbrojonych ludziach w Heimsku. To pewnie P L A. Zapnij pasy.
Jak rajdowiec, Montes. Dobra. Mam cię. Wow. Jezu. Zatrzym się. O. Wie, wow. The f... Ach.
Idzie tu! Idzie! Idzie!
Mont...
Co? Dobrze pierwszy.
I tak nie wygra!
Tu nie chodzi o wygraną.
Ma. Nigdzie się nie wyby... Pia. Ach. Ach. O. Ach. Uff. Ach. Uff.
Ech. Nie. Z, nie takie. Ach, chuj. Ja. Za wszystkich.
Promieniowanie jest jak życie. Zabija niespodziewanie. Może pożyję jakieś trzydzieści lat. A może umrę już jutro. Spisałem tu moją opowieść. Opowieść o Paryżu. Opowieść o Kafarowie. I o amerykańskim żołnierzu, który wybrał najtrudniejszą z dróg. Nie wstydzę się swoich czynów. Udało się ocalić wiele istnień. Opłakuję tych, którzy zginęli. Wywiad z pewnością ma na ten temat inne zdanie. Dobra, dość. Jak mawiał mój przyjaciel Władimir Dima, umrzeć możesz tylko raz. Upewnij się, że było warto.
Okej, moi drodzy widzowie, to jest dla mnie decydujący odcinek, bo to jest naprawdę moja pierwsza seria, którą ukończyłem do końca. I naprawdę jestem szczęśliwy, że mi się udało wytrzymać tą grę. Ale naprawdę tak nie musiałem się do tego zmuszać, ponieważ grałem w tą grą wielką przyjemnością. Polecam, żebyście wy sobie nią pograli osobiście. I do zobaczenia w teraz You're Empty. No, na razie. Lebuśka. Teraz sobie popijam ciepłą, ciepłą herbatkę. I mam nadzieję, że ta, że ta misja mnie wystarczająco dobrze rozgrzeje. Fuck off, bitch. To za misia Bobo. Ło.
Boom!
Niezłe trafienie!
Dzięki.
W porządku? Miasto wygląda z deka inaczej bez budynku.
No. Jest bez lagów przynajmniej. <laughs> Nie ma światła. Dobra. Co za głupi kamień wpadł do oka. I... Ah. O! Spory kamień. Biegnij, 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 kol... Jak włazisz, Campo? Go, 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 go!
Ząbki Hawkins. Dzisiaj zapolujemy.
Yy, takie ładne? Nieładne? No weź, stary. Przez cały dzień nie szorowałem, żeby zagrać dobrze tą scenkę. A. What the f... Spierdalaj! Bitch, the fuck! Kolejny to. Ty pi... A, cia, ja, wa! I cios karate. Wa! Tak jest. What? Sayonara, frajerze. Dostał. Wow! A ma się przemieścić? Czy co? Bo, bo nie, ani go nie widzę. Okej, widzę. Teraz go widzę. Headshot. Ja. Beczka załatwi sprawę. Uwaga, wybuch! I Boom! Fuck yeah! No i dobrze. Wow.
Miller, odłóż dinozaura, musimy ruszać. Miller, skończ się bawić!
<laughs> Nie, to moja zabawka. Cześć!
Nic ci nie będzie, Miller. Hej, zdążysz jeszcze na jego urodziny.
Ruskiem jestem, a sforsuję drzwi i... Fuck! A to za resztkę amunicji. <laughs> Poczekajcie, tu kamerę niosę, poczekajcie, poczekajcie za mną, panowie. Ja mam ciężki sprzęt na barkach. Wow, wow, wow. Czym ja strzelam? Ślepakami, że daję heada i żyją? Bardzo ładnie. Teraz tak. Myślę, że poczekam, aż oni ich zabiją, bo po co marnować amunicję? Ma tylko jej trzysta siedemdziesiąt. Dlaczego we mnie nawalają? Będę mógł otworzyć za to restaurację swoją. <gasps> Fuck yeah. Okej. Nie żyje. Cholera nie ma, jak zawsze. O ty. I pięknie dostali.
Surprise, motherfucker.
Stał.
Co tu się kurwa dzieje?